Ta część prezentacji dotyczy najważniejszych tak zwanych liczb specjalnych w kombinatoryce, a może i w całej matematyce, współczynników dwumianowych. Współczynniki dwumianowe można definiować na wiele sposobów. Tutaj punktem wyjścia będzie definicja kombinatoryczna. Współczynnik dwumianowy o parametrach n i k, będących liczbami naturalnymi, czytamy n po k albo n nad k i definiujemy jako liczbę k-elementowych podzbiorów zbioru n-elementowego. W prostej definicji nie trudno wyprowadzić jawny wzór na n po k. Jest to iloraz n silnia i k silnia razy n mniej k silnia, albo po skróceniu czynnika n mniej k silnia w liczniku i mianowniku n dolna silnia k przez k silnia. Będziemy się dalej odwoływać do niego jako do wzoru z silniami. Uzasadnienie przez interpretację kombinatoryczną jest następujące. Ustalamy permutację zbioru n-elementowego i jako jego k-elementowy podzbiór bierzemy pierwszych k elementów z ciągu. Ponieważ możemy zmienić kolejność pierwszych k oraz ostatnich n mniej k elementów bez wpływu na uzyskiwany w ten sposób podzbiór, dokładnie k silnia razy n mniej k silnia permutacji daje taki sam podzbiór k-elementowy. Skoro wszystkich permutacji jest n silnia, to różnych k-elementowych podzbiorów jest k silnia razy n mniej k silnia razy mniej. Zaletą wersji wzoru z silniami na n po k po skróceniu przez n mniej k silnia, czyli n dolna silnia k dzielone przez k silnia, jest to, że ma on sens również dla n niekoniecznie naturalnych. To pozwala nam zdefiniować współczynnik dwumianowy r po k, w którym górny indeks r jest dowolną liczbą rzeczywistą, a k naturalną. Takim właśnie wzorem r dolna silnia k przez k silnia. Dla wygody przy operowaniu sumami zawierającymi współczynniki dwumianowe dodatkowo rozszerzamy definicję na ujemne całkowite dolne indeksy. Współczynnik dwumianowy z ujemnym dolnym indeksem to zawsze zero. Czas na wyjaśnienie, skąd wzięło się określenie współczynnik dwumianowy. Nazwa ta pochodzi od twierdzenia o dwumianie, które głosi, że dla naturalnego n dwumian x plus y do potęgi n tej rozwija się do sumy, w której współczynnikiem przy wyrażeniu x do i tej razy y do n mniej i jest właśnie n po i.
Dowód najprościej przeprowadzić przez interpretację kombinatoryczną. Rozwijane wyrażenie to iloczyn n czynników w postaci x plus y w nawiasie. Pojedynczy składnik rozwinięcia tego iloczynu uzyskujemy, wybierając z każdego x lub y i wymnażając wybrane elementy. Żeby po wymnożeniu uzyskać wyrażenie x do i tej razy y do n mniej i, musimy z dokładnie i nawiasów wybrać x, a z pozostałych y. Takie wybory we wzajemnie jednoznaczny sposób odpowiadają i-elementowym podzbiorom zbioru n-elementowego. Twierdzenie o dwumianie można uogólnić na wykładniki rzeczywiste. Rozwinięciem dwumianu jeden plus x do potęgi r tej, gdzie r jest dowolną liczbą rzeczywistą, jest suma po nieujemnych i, współczynnik dwumianowy r po i razy x do i tej. To rozwinięcie działa dla x co do modułu mniejszych od jeden. Dla ujemnych całkowitych wykładników r można ten wzór udowodnić przez indukcję albo nawet kombinatorycznie, natomiast ogólny dowód dowolnych wykładników rzeczywistych wymaga zastosowania metod analizy matematycznej. Omówię teraz podstawowe własności współczynników dwumianowych i najważniejsze spełniane przez nie tożsamości. Podstawiając jeden za zmienne x i y w wyrażeniu x plus y do n tej, gdzie n jest liczbą naturalną, z twierdzenia o dwumianie dostajemy wniosek, że suma wszystkich współczynników dwumianowych z ustalonym górnym indeksem równym n wynosi dwa do n tej. Podobnie, podstawiając minus jeden za x i jeden za y, stwierdzamy, że naprzemienna suma współczynników dwumianowych z ustalonym górnym indeksem równym n jest równa zero. Chyba że n równe, jest równe zero, wtedy jedyny składnik tej sumy ma wartość jeden. Kombinatoryczne uzasadnienia tych wzorów również nie są skomplikowane. Suma współczynników n po i po wszystkich i to łączna liczba wszystkich podzbiorów zbioru n-elementowego, a skądinąd wiadomo, że jest ich dwa do n tej. Przerzucając w drugim wzorze wszystkie ujemne składniki na prawą stronę, widzimy, że mówi on tyle, że dla n większego od zera zbiór n-elementowy ma tyle samo podzbiorów mocy parzystej, co nieparzystej. Dla nieparzystego n bijekcję między tymi dwiema kategoriami podzbiorów uzyskujemy, parując podzbiór z jego dopełnieniem.
Jeśli n jest parzyste, to bijekcję najwygodniej jest zbudować w analogiczny sposób, osobno między podzbiorami parzystej i nieparzystej mocy zawierającymi ustalony element x, a osobno między podzbiorami bez x. Własność symetrii współczynników dwumianowych, czyli to, że n po k jest równe n po n mniej k dla naturalnych n i k, wynika bezpośrednio ze wzoru z silniami, a także przez interpretację kombinatoryczną, przez rozważenie dopełnienia zbioru, które ustala bijekcję między podzbiorami k-elementowymi i n mniej k-elementowymi zbioru n-elementowego. Tak zwane prawo pochłaniania, mówiące, że dla k większych od zera n po k jest równe ułamkowi n przez k pomnożonemu przez n mniej jeden po k mniej jeden, wynika natychmiast ze wzoru z silniami przez wydzielenie pierwszych czynników w liczniku i mianowniku ułamka n dolna silnia k przez k silnia. Można je też uzasadnić kombinatorycznie, zliczając na dwa sposoby pary x a, gdzie a jest k podzbiorem ustalonego zbioru n-elementowego, a x jakimś elementem a. Ustalając najpierw podzbiór, a potem jego element, widzimy, że takich par jest k razy n po k. Z drugiej strony, najpierw ustalając x, a potem brakujące elementy podzbioru a, stwierdzamy, że par jest n razy n mniej jeden po k mniej jeden. Rozważmy n-tą potęgę trójmianu x plus y plus z i współczynnik przy iloczynie zmiennych postaci x do a, y do b, z do c, gdzie c to oczywiście n mniej a mniej b, bo ze sposobu wymnażania wyrażeń wynika, że wykładniki muszą się sumować do n. Ten współczynnik nazwijmy współczynnikiem trójmianowym n nad a przecinek b. Żeby uzyskać składnik rozwinięcia będący jednomianem x do a, y do b, z do n mniej a mniej b, musimy spośród n nawiasów wybrać a takich, z których do wymnożenia weźmiemy x, zaś spośród n minus a pozostałych wybrać b takich, z których do wymnożenia weźmiemy y. Zatem z pozostałych weźmiemy z.
Takich wyborów możemy dokonać na n po a razy n mniej a po b sposobów. Czyli współczynnik trójmianowy okazuje się być iloczynem dwóch współczynników dwumianowych. Po rozpisaniu go ze wzoru z silniami otrzymujemy wyrażenie n silnia podzielone przez silnie wykładników przy poszczególnych zmiennych. Jeszcze ogólniej możemy rozważać współczynnik multimianowy jako pojawiający się w rozwinięciu n-tej potęgi sumy pewnej liczby zmiennych współczynnik przy jednomianie postaci iloczyn zmiennych w potęgach o wykładnikach sumujących się do n. On również jest iloczynem stosownych współczynników dwumianowych, a jawny wzór na niego to n silnia podzielone przez silnie tych wykładników. Przestawienie trójmianowe. To prosta tożsamość, ale często przydatna przy manipulacjach sumami zawierającymi współczynniki dwumianowe. Nazwa pochodzi od tego, że taki właśnie iloczyn, jak ten po lewej stronie, występuje w omówionym przed momentem wzorze na współczynnik trójmianowy. Prawdziwość tej tożsamości łatwo sprawdzić z wykorzystaniem wzoru z silniami, ale można ją również uzasadnić przez interpretację kombinatoryczną. Zliczając na dwa sposoby pary zbiorów A B, gdzie A jest zbiorem k-elementowym zawartym w ustalonym zbiorze n-elementowym, natomiast B jest i-elementowym podzbiorem A. Lewa strona wzoru zlicza takie pary przez ustalenie najpierw zbioru A, a potem B. Prawą stronę dostajemy, ustalając najpierw B, a potem dobierając do A brakujące elementy spośród tych nienależących do B. Kolejna ważna tożsamość to wzór Pascala, czyli dwuparametrowa rekurencja spełniana przez współczynniki dwumianowe, którą niektórzy traktują nawet jako ich rekurencyjną definicję. Dla naturalnych n i k, n po k jest równe jeden, jeśli k jest równe zero lub k jest równe n, to jest warunek brzegowy. Natomiast dla k leżącego wewnątrz przedziału zero n, równanie rekurencyjne mówi, że n po k jest sumą współczynników dwumianowych z górnym indeksem n mniej jeden oraz dolnymi k i k mniej jeden.
Dowód indukcyjny jest nieskomplikowany, ale chyba bardziej naturalny jest dowód przez interpretację kombinatoryczną. K-elementowe podzbiory n-elementowego uniwersum klasyfikujemy ze względu na to, czy zawierają pewien ustalony element x, czy nie. Tych bez x jest n mniej jeden po k, bo stanowią k-elementowe podzbiory uniwersum z usuniętym x, a tych zawierających x jest n mniej jeden po k mniej jeden, bo oprócz x trzeba do nich dobrać jeszcze k mniej jeden innych elementów z uniwersum. Wzór Pascala ma znaną graficzną reprezentację zwaną trójkątem Pascala, który w zerowym wierszu ma jedynkę, a każdy element w kolejnych wierszach jest sumą elementów stojących bezpośrednio nad nim. Tożsamość Cauchy'ego to wzór na sumę iloczynów współczynników dwumianowych z ustalonymi górnymi indeksami, odpowiednio n i m, których dolne indeksy sumują się do ustalonej wartości k. Wartość tej sumy to n plus m nad k. Dowód algebraiczny polega na wyłuskaniu współczynnika przy x do k tej, y do n plus m minus k w n plus m tej potędze dwumianu x plus y z jednej strony bezpośrednio, a z drugiej w zapisanej jako iloczyn n tej i m tej potęgi tego dwumianu. Dowód kombinatoryczny polega na zliczaniu k-elementowych podzbiorów rozłącznej sumy dwóch zbiorów, n-elementowego A i m-elementowego B. Z jednej strony bezpośrednio, jest ich oczywiście n plus m po k, a z drugiej klasyfikując te podzbiory ze względu na liczbę elementów z A w danym podzbiorze. Podzbiorów, w których jest dokładnie i elementów z A, jest n po i razy m po k mniej i. Kolejna często wykorzystywana tożsamość to wzór na sumowanie równoległe. W tym wzorze zmienna, po której sumujemy, przebiega zarówno dolny, jak i górny indeks we współczynniku dwumianowym pod znakiem sumy, a wynik jest współczynnikiem dwumianowym, w którym dolny indeks jest taki sam, a górny o jeden większy niż w ostatnim sumowanym składniku. Wzór ma niezbyt trudny dowód kombinatoryczny, ale tutaj przedstawię tylko bardziej narzucający się dowód indukcyjny.
W sumie od zera do k plus jeden wydzielamy ostatni składnik, zwijamy sumę z założenia indukcyjnego i korzystamy ze wzoru Pascala. Warto zauważyć, że ponieważ na obie strony tej tożsamości można spojrzeć jak na wielomiany zmiennej y stopnia k, to ponieważ uzasadniliśmy poprawność wzoru dla naturalnych wartości y, to tym samym pokazaliśmy, że wielomiany stanowiące lewą i prawą stronę wzoru przyjmują takie same wartości dla nieskończenie wielu argumentów. Jednak wielomiany stopnia k, które są zgodne w co najmniej k plus jeden punktach, muszą być tożsamościowo równe. Zatem nasz wzór działa dla dowolnych, rzeczywistych y. Tego samego argumentu można użyć również dla innych tożsamości zawierających współczynniki dwumianowe. Pożytecznym trikiem przy operowaniu współczynnikiem dwumianowym, w którym górny indeks jest liczbą ujemną, jest jego zanegowanie, czyli zamiana na współczynnik dwumianowy z dodatnim górnym indeksem wraz z ewentualną zmianą znaku całego wyrażenia. Dokładniej, minus jeden do i tej razy x po i jest równe współczynnikowi i minus jeden minus x po i. Uzasadnienie tego wzoru polega na wyciągnięciu przed nawias minus jeden z każdego czynnika w wyrażeniu x dolna silnia i. X dolna silnia i zamienia się wtedy na minus jeden do i tej razy i mniej jeden mniej x dolna silnia i. Z tego triku często korzysta się, mając do czynienia z sumami naprzemiennymi zawierającymi współczynniki dwumianowe. Zobaczmy przykład. Obliczymy wartość naprzemiennej sumy współczynników dwumianowych z ustalonym górnym indeksem n z sumowaniem urwanym po k tym wyrazie. Po zanegowaniu górnego indeksu dostajemy wyrażenie, do którego da się zastosować wzór na sumowanie równoległe. Ponownie zanegować górny indeks, żeby dostać wzór, w którym współczynnik dwumianowy ma nieujemny górny indeks, o ile n było dodatnie. Ten wzór można również udowodnić kombinatorycznie.
Przez P i N oznaczmy rodziny podzbiorów ustalonego zbioru n-elementowego, których moc jest nie większa niż K i odpowiednio w P parzysta, a w N nieparzysta. Przyporządkowanie zbiorowi jego różnicy symetrycznej z ustalonym singletonem, czyli usunięcie elementu z singletona ze zbioru, jeśli do niego należał, albo dodanie, jeśli nie należał, zadaje prawie bijekcję między rodzinami P i N. Rozważmy najpierw przypadek parzystego K. Jeśli zbiór A jest w P, to różnica symetryczna A z singletonem jest w N, chyba że moc otrzymanego zbioru jest za duża, czyli większa od K. To ma miejsce, kiedy A ma największą możliwą moc, czyli K, a element z singletona nie należy do A, czyli w wyniku wzięcia różnicy symetrycznej A się powiększa. Taka sytuacja ma miejsce dla dokładnie n mniej jeden po k zbiorów, czyli wtedy rodzina P zawiera o n mniej jeden po k zbiorów więcej niż rodzina N. W przypadku, kiedy K jest nieparzyste, dla A należącego do P, jego różnica symetryczna z singletonem zawsze jest w N. Natomiast tych zbiorów z N, które są maksymalnej mocy, czyli K, i nie zawierają elementu z singletona, nie da się w ten sposób otrzymać. Zatem teraz to rodzina N zawiera o n mniej jeden po k zbiorów więcej niż P. Ostatni w tej części prezentacji fakt dotyczący współczynników dwumianowych to tak zwany wzór na odwracanie. Jeśli n-ty wyraz ciągu A daje się przedstawić jako naprzemienna suma wyrazów ciągu B, w której ity składnik jest wymnożony przez n po i, to taki sam wzór zachodzi po zamianie rolami ciągów A i B. Yy, przypomnijmy konwencję, że przy takim zapisie bez jawnie określonych zakresów sumowania odbywa się ono po całym zbiorze liczb całkowitych, a wyrazy ciągów z ujemnymi indeksami określamy jako zera. W tezie twierdzenia mamy równoważność, ale ze względu na symetrię wystarczy udowodnić implikację w jedną stronę, na przykład z prawa na lewo.
Zakładamy zatem prawdziwość wzoru na B N z prawej strony i podstawiamy go po stosownej zamianie zmiennych w miejsce B I we wzorze po lewej stronie. Zapisujemy sumę iterowaną jako podwójną i stosujemy y, przestawienie trójmianowe. Zapisujemy sumę z powrotem jako iterowaną, ale z inną kolejnością sumowania, co pozwala wyciągnąć jeden współczynnik dwumianowy przed wewnętrzną sumę. Zwijamy wewnętrzną sumę jako naprzemienną sumę wszystkich współczynników dwumianowych z ustalonym górnym indeksem n mniej k. Zauważmy, że wykładnik przy minus jeden zmienił się z i plus k na i minus k, co nie ma wpływu na wartość wyrażenia. Ostatecznie suma zawiera tylko jeden niezerowy składnik równy a n. Jako przykład zastosowania wzoru na odwracanie wyznaczymy D N, czyli liczbę nieporządków, to znaczy permutacji bez punktów stałych w zbiorze n-elementowym. Zauważmy, że permutacji zbioru n-elementowego o dokładnie n mniej i punktach stałych jest n po i razy d i. Wybieramy z dziedziny punkty stałe na n po i sposobów, a na pozostałych określamy pewien nieporządek na d i sposobów. Klasyfikując permutacje ze względu na liczbę ich punktów stałych, dostajemy zależność n silnia jest równe sumie po i n po i razy d i. Ponieważ we wzorze na odwracanie, z którego będziemy chcieli skorzystać, suma jest naprzemienna, dopisujemy pod sumą minus jeden do i w kwadracie. Wzór na odwracanie daje nam teraz zależność minus jeden do n tej razy dn jest równe sumie po i minus jeden do i razy n po i razy i silnia. Skąd po prostych przekształceniach dostajemy wzór dn równa się n silnia razy naprzemienna suma odwrotności silni od zera do n. Ten wzór wyprowadzimy potem jeszcze na kilka innych sposobów.